W czasie tych nabożeństw czerwcowych, które już powoli dobiegają końca, mówimy o różnych tytułach, które przysługują Panu Jezusowi. Ciekawe, czy ktoś z Was chodzicie tydzień, codziennie jakieś określenie Pana Jezusa było. Ciekawe, czy ktoś z komunijnych dzieci zapamiętał, jaki był w tym tygodniu Jezus jako kto na przykład. To jako słowo bardzo dobrze było. Jako? Głośno? Jako krzew winny. To chyba wczoraj musiało być, bo nie pamiętam ja z kolei. No, jeszcze coś wam się przypomina? To dwa. Proszę? No chleb też oczywiście możemy nazwać Pana Jezusa chlebem. A dzisiaj, słuchajcie, w Ewangelii Świętego Łukasza, pod sam koniec już Ewangelii, kiedy święty Łukasz opisuje ukrzyżowanie Pana Jezusa, możemy przeczytać taki fragmencik. Kiedy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, ale członkowie Wysokiej Rady drwiąco mówili: innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi, jeśli On jest Mesjaszem, wybrańcem Bożym. O Mesjaszu mówiliśmy gdzieś tam na samym początku czerwca, ale jest tutaj jeszcze jedno określenie: wybraniec Boży. Kto to jest wybraniec? Tak was zapytam, bo Filip, kto to jest wybraniec według ciebie?
To jest ten, który
Który co?
coś wybiera.
Wybraniec to jest ten, który został wybrany. Tak usłyszałem, to takie trochę masło maślane. No ale dobrze, no gdybyśmy mieli to wyjaśnić, co to jest wybraniec? No? Jak głośno? No ale dlaczego papież jest wybrańcem? W jakim sensie jest? No? Proste słowo, wybraniec. Dziewczyny, jakieś pomysły? Nie zapomniałem o was. No, co to jest wybraniec?
Ten, kogo ktoś wybrał.
No ten, kogo ktoś wybrał, no to widzicie, to czasem nie jest łatwo powiedzieć, no. Olek, próbuj.
To jest ten, który został wybrany jako jedyny.
Został wybrany, któremu powierzono jakieś zadanie, tak? Ktoś, kto ma jakieś zadanie do wykonania, został wybrany czasem z tłumu ludzi. Jakbym wybrał kogoś z was teraz, postawił tu na środku i kazał, nie wiem, coś przeczytać albo coś powiedzieć, albo wybrał do odpowiedzi kogoś, na przykład Tosię.
No tak, to byłabyś wybrańczynią. No, w zasadzie to żeńskiego odpowiednika ciężko by było ten. Wybraniec. Gdybyśmy czytali, jeżeli czytamy Stary Testament, to mamy tam różne opowieści o ludziach, których Pan Bóg wybrał, którzy byli wybrańcami Bożymi. Czytamy teraz w pierwszym czytaniu, w tym tygodniu czytaliśmy o Abramie, o Abrahamie późniejszym. Bóg wybrał Abrahama. Mógł wybrać kogoś innego. Wojtka na przykład. Nie wiem, czy by usłyszał. Mógł wybrać kogoś innego. Wybrał Abrahama. Potem wybrał jeszcze wielu, wielu innych. Izaaka, Jakuba, Izajasza, proroków. Cały Stary Testament to są ludzie, których Pan Bóg wybrał. Oni byli Bożymi wybrańcami. Byli, inne słowo, pomazańcami. Pomazaniec to jeszcze ktoś większy niż wybraniec. To ktoś, kto króla się namaszczało, był pomazańcem. Pan Bóg wybierał, czasem też Dawida tak wybrał. Jeszcze jako takiego chłopaka małego, jak wy jesteście. I powiedział do niego, ty będziesz królem przyszłości. Tak? Wybrany przez Boga, pomazaniec Boży. I ci ludzie mieli do wypełnienia pewne zadanie. No przede wszystkim to zadanie polegało na tym, że mieli mówić o Panu Bogu, świadczyć o Panu Bogu, pokazywać ludziom, że Bóg jest i działa. Dzisiaj mamy zresztą święto takie wielkie, uroczystość, no, jedna z ważniejszych postaci. Pierwszy taki wybraniec właściwie Nowego Testamentu, nie licząc Matki Bożej oczywiście, Jan Chrzciciel. Jan Chrzciciel został wybrany też przez Pana Boga, też jest wybrańcem Bożym. Proszę? No właśnie, dzisiaj będziemy czytać na mszy świętej o Janie Chrzcicielu. Został wybrany, żeby wskazać ludziom na Pana Jezusa. Ale słuchajcie, tym największym wybrańcem, takim prawdziwym wybrańcem Bożym, który ma nas i do Boga zaprowadzić i do Boga prowadzi, który sam jest Synem Bożym, to jest właśnie Jezus Chrystus. I dlatego w tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii Łukasza czytaliśmy o tym, że ci, którzy stoją pod krzyżem, Pana Jezusa nazywają wybrańcem Bożym. Spośród tych wszystkich wybranych, spośród tych wszystkich przeznaczonych do pewnego zadania, Pan Jezus ma największą rolę, jest największym wybrańcem, jest Synem Bożym, jest tym, o którym ci wszyscy inni wybrani mówią i o którym ci wszyscy inni, do którego ci wszyscy inni prowadzą. My dzisiaj też przyszliśmy tutaj, żeby spotkać się z Jezusem, wybrańcem Bożym, ale sami też jesteśmy wybrani do różnych rzeczy i posłani.
Prawda? Do różnych rzeczy Pan Bóg nas wybiera. Mówimy o powołaniu. Pan Bóg nas powołuje, czyli wybiera. Ktoś może być, nie wiem, policjantem, ktoś może być strażakiem, ktoś może być, nie wiem, maszynistą, ktoś może być księdzem. Pan Bóg nas wybiera i posyła w różne miejsca. Jezus Chrystus jest wybrańcem Bożym, pomazańcem Bożym, ten, który przyszedł na ziemię jako Syn Boży po to, aby nas zbawić i tego dokonał. I wszystkie, tak jak powiedziałem, wszystkie te postacie, które są wybrane w Starym Testamencie i Nowym, do Pana Jezusa prowadzą i w Nim jakby wszyscy się, można powiedzieć, spotykają, tak jak i my dzisiaj. Dobrze, uklęknijmy teraz i jeszcze przez chwilę w ciszy przypatrzcie się Panu Jezusowi w Najświętszym Sakramencie. On tam po to jest wystawiony, nie po to, żebyśmy właśnie schowali głowę, gdzieś patrzyli w ławkę, gdzieś patrzyli po kościele. Spróbujcie w chwili ciszy przyjrzeć się Panu Jezusowi w Najświętszym Sakramencie i poprosić Pana Jezusa, wybrańca Bożego, Syna Bożego, tak jak mówiliście, Słowo Boże, ten, który jest Słowem, prosimy Go o to, aby był obecny wśród nas.